Witam, witam. Zaczynamy robić obiad tego typu B B. Trzeba zrobić obiad, bo ja niedługo idę do roboty, a trzeba zrobić szybko obiad. Trzeba zrobić obiadek widzowie fani. No, bo jestem głodny. Ojej, łobaben, widzowie fani. Łobaben, jak się mówi. Dziękuję widzowie fani, że coraz więcej subów jest. O, niedługo będę się musiał zgalać. Niedługo łobaben, widzowie fani. Niedługo będę się zgalać. Widzowie fani. Tak jak mówiłem, będę się zgalał. Jak będzie dwa tysiące subów, to będę się zgalał. Mm, zatkało was kakao, na pewno. Tak jak mówiłem, widzowie, robimy sobie spaghetti. I to jest szybki obiad, bo ja do roboty dzisiaj idę. No to wiadomo, że trzeba tu ogarnąć temacik, widzowie fani. Mm. Stawiamy i jesteśmy gotować tego typu. Ci, co dopiero weszli na kanał tego typu, na tamtym filmiku wam mówiłem, że już wróciłem z treningu, teraz robię obiad, widzowie fani.
Trzeba zrobić obiad, bo jestem głodny. Pytacie się, jak tam trening tego? Bardzo dobrze. Nie czuję się zmęczony właśnie, mimo że był wysiłek, ale jakoś tego nie czuję, widzowie pani. Tego jakoś nie czuję. Może dlatego, że ja też w pracy haruję, to i też to swoje robię, widzowie pani. Też tak może być. Ale co zrobić, widzowie, nic się nie zrobi. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. A kto idzie do tyłu, ten jest pajacykiem w życiu. Tak, przyjdę, bo muszę się zapytać kogoś, czy wystarczy, czy nie wystarczy, czy muszę dołożyć. Koba powiedziała, że to nam wystarczy, to nie będę robił, bo to nie ma sensu. Mm. Zaraz będzie się woda gotowała, widzowie pani. No, głodny jestem jak pies po tym treningu. Jestem po treningu głodny. Co zrobić? Jak widzicie, schudłem. Na barach jestem rozbudowany, tak jak pokazywałem wam. O właśnie. Dobra dieta jest. Szczególnie musi być dieta. Widzowie pani. Dieta to jest podstawą. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tak, tak, tak. Widzowie pani, pamiętajcie o jednym. Ja jestem dla was miły, otwarty. Ale jak ktoś to będzie wykorzystywał, to inaczej pogadamy, widzowie pani. Ja nie lubię takich ludzi. Pamiętajcie o jednym.
Ja jestem miły, mogę, mogę z sobą pożartować, no ale coś wam powiem, no, jak ktoś jest debilem, który umie tylko mnie wyzywać i w tym kierunku nie umie powiedzieć tak otwarcie, to jest dla mnie, przepraszam, frajer. Wiecie o tym dokładnie. Ale już. Tak się mówi, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie fani. A kto chodzi do tyłu? Frajerzy. No, nie będę mówił o kim, co, jak, bo każdy o tym dokładnie wie, jak ktoś nas wyzywa i inne rzeczy. Krótko na temat. Tak mówiłem, widzowie fani. Trzeba bardzo nas dobrze znać, żeby ocenić nas. Nie to, że tylko internet wam w głowie i tylko macie o tak, a co dalej? No. No właśnie. Wy tylko znacie nas z internetu, tyle. A co dalej? To nas nie znacie. A to, że ludzie tak gadają o nas, to po prostu oni o sobie gadają, nie o nas. Ja wiem, zazdroszczą nam, że film jest dobitnie zrobiony. Ja o tym dokładnie wiem, widzowie fani. Takim sposobem. No ale muszę się pogodzić. Niektórzy takiego filmu nie zrobią jak my. No ale, no co mam mówić, widzowie fani. Trzeba mieć po prostu jaja, jak się mówi, widzowie fani. Nie pękać, iść do przodu, nie do tyłu właśnie, widzowie fani. Dzisiaj do roboty, jutro do roboty, dzisiaj idę na noc, chodzę o szóstej, przespać się dwie, trzy godzinki. No a co zrobić, widzowie fani, nic się nie zrobi.
Trzeba iść do przodu. Tego typu. A nie siedzieć w miejscu albo do tyłu iść. Lepiej iść do przodu, a nie do tyłu. Taka jest prawda, widzowie fani. Pamiętajcie o tym. Ja wam pokażę, widzowie fani, na treningach zdjęcia. Pokażę wam, porobię zdjęcia na moim fanpage'u. Udostępnię te zdjęcia z treningów. Bo już wykopki, już wykopki nie mają co robić, to już stawiają jakieś byle jakieś zdjęcia, które chcą pokazać, że oni są lepsi ode mnie. <laughs> A wykopki to żyją. Wiecie, dlaczego wykopki żyją? Z plotek. Ale ich sprawa nie moja. Trzeba iść do przodu, a oni się cofają za każdym razem do tyłu. I przewagę ja mam. Oj. Co powiecie na to, widzowie fani? A właśnie, cały czas suby w ciągu czterdziestu ośmiu godzin mają to wejść. dwa tysiące subów, jak nie będzie. Nie golę się, pamiętajcie. Ogoliłem się, wąsy i brodę, jak będzie tysiąc subów. Zrobiłem? Zrobiłem. To teraz kolej drugie wezwanie. A czy weźmie się w to wezwanie, żebym się ogolił? To wszystko od was zależy. A czas leci, widzowie fani. Nie wiem, czy dacie yy, w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Od wczoraj. Jakoś tak niechętnie wjeżdżacie. Może wam laskę dać, żebyście nie padnęli w dół na ziemię.
Teraz będzie obiadek, jem, odpoczywam i do roboty później. A wy, widzowie i fani, bierzcie tego z tych subów. dwa tysiące subów ma być, jeżeli mi się ogolił, w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Zostało wam dwa dni, dzisiaj i jutro. To ja nie wiem, jak wy się postaracie. Hmm, ciężka sprawa. Trzeba tu ruszyć mózgownicę. Tu, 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 całe życie trzeba myśleć, widzowie fani. Iść do przodu, nie do tyłu. Teraz będą kluchy. Wy, widzowie fani, trzymacie za nas kciuki, żeby zdobyć dwa tysiące subów w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Od wczoraj to macie jeszcze dwa dni. Czy dacie radę, czy nie? Czy spękacie? To jest wszystko od was w zależności. Trzymajcie się, bęc!